Małgosia i jej pierwsza nocowanka. Małgosia była pełna ekscytacji, kiedy w końcu nadszedł dzień, na który tak długo czekała. Po raz pierwszy miała nocować u swojej najlepszej koleżanki Zuzi. Już od kilku dni rozmyślała o tym, jak to będzie. Wyobrażała sobie, jak będą się bawić, opowiadać sobie tajemnice i śmiać się do późna w nocy. Ale im bliżej był ten wielki dzień, tym bardziej Małgosia zaczęła czuć lekki strach. A co, jeśli będę tęsknić za domem? A co, jeśli nie będę mogła zasnąć? Myślała. W dniu nocowanki Małgosia niemal skakała z radości. Gdy mama Zuzi odebrała dziewczynki ze szkoły, obie nie mogły powstrzymać uśmiechów. Śmiały się, rozmawiały o szkole, a przede wszystkim o tym, co będą robić przez całą noc. Małgosia czuła, że ten dzień będzie niezapomniany. Gdy dotarły do domu Zuzi, Małgosia z niecierpliwością czekała, aż mama Zuzi spełni obietnicę i zabierze je na dmuchańce, ulubioną atrakcję wszystkich dzieci z okolicy. Dziewczynki szybko zjadły podwieczorek, a potem wsiadły do samochodu. W drodze śmiały się i planowały, który dmuchaniec będzie najlepszy. Kiedy dotarły na miejsce, przed nimi rozpościerał się kolorowy raj. Wszędzie były ogromne, miękkie, dmuchane zamki, zjeżdżalnie i przeszkody. Ale co teraz? Zuzia i Małgosia nie mogły zdecydować się, który dmuchaniec wybrać. Jeden z nich miał wielkiego, pięknego motyla na szczycie, który od razu przyciągnął ich uwagę. Po krótkiej naradzie postanowiły, że to właśnie na niego wejdą. Wspinanie się po dmuchańcu było świetną zabawą. Dziewczynki zjeżdżały, skakały i śmiały się, aż zaczęły ich boleć brzuchy. Czas mijał błyskawicznie, ale w końcu mama Zuzi zawołała, że czas wracać do domu. Małgosia była trochę smutna, że zabawa na dmuchańcach dobiegła końca, ale cieszyła się na myśl o dalszych przygodach w domu Zuzi. Gdy wróciły do domu, dziewczynki przez chwilę rozmawiały o szkole, ale szybko przeszły do gier i zabaw. Bawiły się lalkami, budowały z klocków i wymyślały historie o przygodach w zaczarowanym lesie. Zuzia pokazała Małgosi swoje ulubione zabawki, a Małgosia opowiadała o swoich ulubionych bajkach. W końcu nadszedł czas na sen. Dziewczynki położyły się na materacach w pokoju Zuzi. Małgosia czuła lekką niepewność. To był pierwszy raz, kiedy miała zasnąć poza domem. Ale gdy zobaczyła, że Zuzia już spokojnie oddycha, zamknęła oczy i w końcu sama zapadła w sen.
Rano, kiedy się obudziły, Zuzia już szykowała śniadanie razem ze swoją mamą. Małgosia zjadła tosty z dżemem i owsiankę, a potem znowu zaczęły się zabawy. Budowały wieże z klocków, układały puzzle, a czas płynął tak szybko, że Małgosia nawet nie zauważyła, kiedy nadszedł moment, żeby wrócić do domu. Gdy mama Małgosi przyjechała, dziewczynki pożegnały się, obiecując sobie, że to nie była ich ostatnia nocowanka. Małgosia wsiadła do samochodu, a w drodze do domu opowiadała rodzicom, jakie wspaniałe przygody przeżyła u Zuzi. O dmuchańcach, zabawach i wieczornym śmiechu. Kiedy wróciła do domu, była trochę zmęczona, ale bardzo szczęśliwa. Wieczorem, kiedy kładła się spać, myślała o kolejnej nocy u Zuzi. Następnym razem będziemy jeszcze dłużej się bawić, pomyślała, zamykając oczy.
Dziękuję za wysłuchanie bajki na kanale BajoLand. Zapraszamy do wysłuchania naszych kolejnych wspaniałych bajek.